Słuchaj, młody, dlaczego ty masz w ogóle taki mały sprzęt?
No nie wiem, od dawna był taki, taki jest i no nie wiem, to daje radę.
Ty, co daje radę? A wjedziesz na tą górę?
Na to?
Tak, na tą.
A wjadę.
To co, to mówisz, że mały, ale wariat?
I co? I co? Dałem radę? Dałem.
Faktycznie wariat. A podjedziesz tak jak ja?
Tak jak ty? No.
No tak, tak jak ja.
No ba.
O, faktycznie.
No toż chyba oczywiste, że skoro pod taką górę podjechałem, to z takimi pierdołami nie będę miał problemu.
Nie. No logiczne jest, że jak pokonałeś taką górkę, to z mniejszymi przeszkodami z palcem w dupie sobie poradzisz, a nie z
Dokładnie. Dlatego ja zwijam na kepsa, siema.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą. Podmiot odpowiedzialny ORTLIFE Spółka z o o.